Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paveł, ze mną jest Bertbert, Ren i Yoshelka.
Hejka.
I dzisiaj, moi drodzy, tuningujemy Lampandati Corsita e, z tego nowego D L C.
Dzień dobry.
Sportowe.
To jest w ogóle jakieś Maserati?
<laughs> e,
To jest chyba coś w tym tak, tak, tak.
e, no właśnie, nie wiem, część osób pisała, że to jest Maserati, część pisała, że to jest Aston Martin, e, więc nie wiem, dajcie znać w komentarzach, co uważacie.
Ja uważam, że tak.
E, Okej, dobra, czyli tak, wszyscy mamy ten sam samochód, e, tuningujemy, widzowie ocenią, że mój jest lepszy, e, a później oczywiście,
Tak. <laughs> Chciałbyś.
Generalnie nie znudziła ci się ta sama śpiewka?
czyli standardowo, e, a później
<laughs>
Powtarzanie tego kłamstewka cały czas, że jest najlepsze jakieś twoje auto.
standardowo, słuchajcie, lecimy na lotnisko e, i e, widzowie oceniają oraz sprawdzimy wszystkie samochody. Sprawdzimy wszystkie samochody właśnie te nowe z e, tym, e, że tak
Mhm.
Kto to wymyślił?
powiem, nowym samochodzikiem.
Co to jakieś, co to jakieś sznurki na pranie?
Boże, jakie brzydkie te, te zderzaki.
Nie mam pojęcia.
No, jakieś sznurki na pranie tam wiszą.
O, dwanaście, dwanaście zderzaków.
Gorzej z tyłu to wygląda.
Nie, no te sznurki okej są.
O Boże.
To są takie typowo sportowe przecież. Nie...
A te z tyłu to najgorzej wyglądają.
Nie, ale no, brzydkie
A.
No ja typowo sportowe.
strasznie.
Skończy się odcinek, biorę auto o rampole, nie?
<laughs> No.
Tym pługiem z przodu, naprawdę.
E, ogólnie to wygląda, nie wiem, to wy... kurczę, to jak tacka wygląda jakaś wielka z przodu.
Mm. No i spodoba ci się?
Bo to jest auto czteroosobowe, dwa miejsca z przodu i potem kierownica z tyłu, no i...
<laughs> Do you like it?
<laughs>
<laughs>
Okej, dobra, ja biorę ten. E, tylne dyfuzory, proszę. Co to jest? Ej, faktycznie.
Uuu.
Ja też nie wiem, co to jest, ale...
E, nie, to są półeczki po prostu na boku.
Nie jest aż tak źle, są gorsze tylne dyfuzory.
Tam się flaszki kładzie.
Tak? To sobie później zobaczysz grill, jak wygląda.
Coś, coś, coś się...
To się
Masakra, nie? Ej, słuchajcie,
Nie?
kładzie.
nie. Nie, ten tuning to jest taki specyficzny, powiem wam.
Jak, jaka dziewczyna?
Grill.
Wow, gaming girl? Oh.
Tak, tak, o to chodzi.
O, u.
Eee...
<laughs>
Jakie to jest brzydkie.
Okej, to chyba... No, takie specyficzne. Niektórym się może podobać, niektórym nie.
Moi drodzy, następnym razem jak wyjdzie jakiś nowy pojazd, dajcie, ja będę wybierał do niego opcje tuningowe przed pokazaniem go normalnie światu.
Eee... Ale rury wydechowe to ma fajne niektóre.
Tak, ale grill, no...
W większości, w większości mi się podobają, szczególnie takie niektóre są takie no bycze chromowane, więc...
Grill.
Byczkę.
W ogóle się trząchają cały czas.
Co robią?
Trząchają się.
Robią? Właśnie, co robią?
E, trząchają się.
Tak. Rozumiemy.
Powiem...
Co wy chcecie od tych grilli? Fajne są niektóre.
Mhm.
No.
Wyglądają jakbyś, no, nieważne.
No, wyglądają jakby nie wyglądały naprawdę.
No. No spoko jest, wszystko gites. Gites majonez.
Tam jesteś to jest, ja
No majonez to masz w lodówce.
Dobra.
majonezu w ogóle nie jem, człowieku.
E, patrzę na oznaczenia.
To tak jakby nie wiem.
O! Niektóre fajne są takie oznaczenia <laughs> też.
Mhm, w szczególności wojskowe moro.
<laughs>
Nie, ale to po prostu...
Ile, ile ci zapłacili? <laughs>
Nie no, słuchajcie. Dobra, okej.
<laughs>
Ja nie wiem, czy to jest jakiś transformer, czy co?
No, słuchamy, słuchamy.
Jak nawet mi się to nie podoba, to wiesz, że już coś jest nie tak.
O ja nie wiem. Kto do takiego auta daje chlapacze, no jakby <chuckles>
Ej, nie, naprawdę, ale czekaj.
Ja nie wiem, czuję się, nie, nie szanuje mnie ta gra. Chlapacze.
E, no bo to wersja rajdowa taka, wiesz, chyba.
Mhm, te.
Em, to, to chlapacze, tak, tak, ja. Mm. Em.
Czemu to wygląda tak brzydko?
<sighs> Dobra.
Próbuję nawet kolor jakiś dać na to i to, się, to, to wygląda tak brzydko.
Dach. Okej, ja szukam dachu.
Nie no, tu jest, tu, tu wszystko zostanie, kurde, praktycznie
<chuckles> Nie ma problemu, stary, nie możesz przenocować trochę u mnie tam.
Em, dobra.
Masz dachu <chuckles> nad głową.
bez problemu.
<laughs>
Aha.
Dobra, to ja myślę, że tutaj dach wezmę taki.
Mnie też przygarniesz?
To też szukasz dachu?
Tak.
<laughs>
Progi.
On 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 nie
Dokładnie tak.
Em,
skumał, nie, totalnie, ale on nawet nie słucha, tak.
On nawet cię nie słuchał.
nie, ja, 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 ja dach, dach nad, nad, nad głową mam, ale nie narzekam.
<chuckles> A, to już wybrałeś, no spoko. <laughs>
Nie narzekam. Mam dach nad głową, jest gites.
Okej.
Spoilery zderzaka.
Czyli nie jeździsz kabrioletem, no spoko.
To nie są spoilery zderzaka. To wygląda bardziej na... Nie wiem na co.
<laughs> Nie wiem na co, na coś dziwnego.
Ale to spoiler zderzaka? No jak? Przedniego jeszcze.
Mhm.
To jaki sp jaki spoiler leżaka, no co jest?
Połóż se tam coś. No weź tam się uspokój.
Jerona. Nie no, ale naprawdę niektóre to... Ktoś miał wyobraźnię.
Uspokój to się.
Ktoś miał mega wyobraźnię robiąc e, opcje tuningowe do tego auta.
<laughs>
Nie, bo większość tych opcji tuningowych to jest zwieśniaczenie takiego auta.
To jest tak, zos zostają ci składniki, jakie ci zostają. <laughs> Wrzucasz, miksujesz, może wyjdzie z tego fajna, nie wiem, nieśmierdząca kupa, no.
<laughs>
<chuckles>
Hmm. Dobra.
A może wyjść koszmar.
<clears throat>
E, pasy przeciwsłoneczne. No wiadomo, no wiadomo, że pasy... <laughs> Okej.
Ja będziesz się zapinał tymi pasami przeciwsłonecznymi teraz.
Okay. Ja, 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 dokładnie.
<chuckles>
Dobra, zawieszenie.
A gdzie się spotykamy?
Na lotnisku.
E, na lotnisku.
Jaki mandacik? Mam zapięte pasy słoneczne.
Na płycie lotniska.
O o co ci chodzi, panie?
Dobra, te progi, co to jest?
O. E, bagażniki, które tak naprawdę są maską.
<laughs>
No bo
Okej.
Oj rany, co to za progi?
jakby nie patrzeć, z przodu ma, z przodu ma bagażnik.
Co to za progi?
Też się zastanawiam.
No, no, tylko...
Gdzie my gdzie my lecimy?
Nie wiem, niech będzie ten.
No, ja gdzieś polecę.
Dobra, koła, rodzaj kół. E, zobaczmy sobie jakieś fajne kółeczka.
Prze przednie przednie kaczki.
Dobra, zrobię rekina. No,
<laughs> Nie no, to
E,
re-, re-, rekina
jest tak.
to jest fajne.
dosłownie zrobię.
<laughs>
To skrzela ma.
<laughs>
No, taki spe-, no naprawdę specyficzny samochód. Jak ktoś lubi takie...
<chuckles>
Ja od razu, kurde, po tym odcinku sprzedaję to.
Wybiorę te średnie kaczki, żeby nie było, że <laughs>
<laughs>
Okej, tutaj cyk. Dobra, ogólnie mam już tylko lakierowanie mi zostało, więc już powoli, powoli już to będę kończył.
Dobra, ja robię rybę.
Będę, będę to wykańczał.
U, przynajmniej spoiler nie jest z kaczek. Uff.
Ale co to są za spoilery? Co to ma być?
Okej, um.
<laughs> Co?
Co to jest spoiler?
Myślałem, że nie, no nie, no myślałem, że już byłaś po premierze, no.
Hmm.
Co?
E, czekajcie, bo nie wiem, który kolor tutaj wybrać teraz. Dużo jest kolorów, które mi zaczynają mi się podobać po prostu. Zwykle mi się te kolory nie podobały, ale,
O. Dobra, jestem teraz ja już na pasach słonecznych.
Ale na takim aucie to nie podobają się.
ale na tym aucie tak naprawdę to nie robi mi większej różnicy, nie?
No.
O, da, obniżę zawieszenie w tym aucie i opony będą mi tarły karoserię.
Okej.
Dlaczego bagażnik jest na przodzie w ogóle?
Okay.
<laughs> Nie, no
Okej, tutaj mamy... Aha, dobra, to jest ten kolor.
Ma silnik z tyłu, no.
i teraz zepsute mam życie. Dlaczego bagażnik jest z przodu?
E, kolor wykończenia.
Co to ma być?
Okej.
Ale powiem wam, że źle nie wygląda.
Okay, dobra, to będzie gites.
Dobra, daj mi to, będzie bardziej rybka.
Tuning turbo?
E, jeszcze teraz mi zostało jedną rzecz zrobić, mianowicie gdzieś tutaj były e, koła, koła, o, koła, kolor kół.
Poproszę. No, można kręcić kółka.
E, czekajcie, muszę znaleźć teraz, czy to będzie dobrze wyglądało.
I dlaczego defaultowe są najlepsze? A nie można
Nie specjalnie
Tu
zmienić w nich
jakoś.
nic nie będzie dobrze wyglądało.
koloru.
Dobra, ogólnie ja chyba skończyłem.
Ojejku.
Um, dobra, jadę w takim bądź razie do jakiejś...
Na hoj przygodę.
Dobra.
No nie, ogólnie tuning mi się nawet podoba, ten, który zrobiłem, ale...
Mi się tuning też podoba, ale opony nie oddają, ne? W sensie ona ma defaultowe takie duże opony, no nie?
Ej.
A tu sobie dajesz i jest takie kurde małe, jakbym, nie wiem.
Dobra, niech będzie rybka.
Jest opcja powiększenia opon.
<laughs>
E, dobra, czyli mamy rybki welonki.
Już się boję.
Jaka rybka.
No taka fajna.
Co ty tuningujesz akwarium?
No nie.
Ładnie tak. Dobra, teraz pora.
Dobra, e, to spotykamy się na lotnisku, słuchajcie. E, widzowie zaraz zweryfikują. W ogóle napiszcie, czy auto wam się w ogóle podoba.
A macie o tej samej godzinie lot?
<laughs>
Piąte rano.
E, no. A ja już wiem, czemu jest taki, taki ten, e, to auto tak wygląda.
Ale...
Czemu?
Bo trzeba je utopić, bo to jest auto, które po prostu, e, że tak powiem,
Amfibia.
Autorybka.
auto rybka, nie? Czyli sugestia utop, utop furę.
Utop się to.
Utop mnie.
Utop się w tym, nie?
<laughs>
No naprawdę.
Tak.
Jedyne co mam w głowie to zostawić defaultowe koła.
No nic, dobra, ja mam samochód, jestem z niego nawet zadowolony. Pewnie dlatego, że wydałem dużo hajsu na niego.
No.
Bardzo dużo.
Ja jestem w miarę zadowolona, ale później kilka rzeczy z niego ściągnę.
Minus, że nie ma tutaj od Imaniego, że tak powiem, tuningu, czyli nie ma możliwości zrobienia pancerza ani, że tak powiem,
Nie no, te koła są za małe.
To Imani to był chłop, kurde, to była dziewczyna.
namierzania. No od
Ja
E,
Imani,
Od Im
przez jakiś czas...
od, Ima, od Imani.
Imaniego. No.
Przez jakiś czas myślałem, że Imani to jest firma, po prostu tak się nazywa jakaś, nie?
Imani, no dobra, okej.
No, też tak może być.
Więc a nie, że osoba.
Dobra.
Paweł, chcesz wjechać tutaj na kurde na tył?
Dobra, ja zostawiam.
Ja mam nadzieję tylko, że ten samochód będzie super szybki i tym będzie po prostu yy, się bronił.
On jest ultra szybki.
Tu słyszałem różne przypowieści.
No to zobaczymy. Zobaczymy, jak weźmiemy jeszcze te Pega- Pegassi Torero, które na razie było najszybsze.
Mhm.
Pamiętaj, Paveł, że ja nie mam tego. O, tego, co mówiłeś, że jeszcze szybszy są.
A, no tak.
No jo.
Nie, z progi.
Ja?
Ale kurde, ja sprawdzałem, nie mogłem tego założyć.
Progi bym zmienił.
Nie ma tego.
A, no widzisz, bo może nie zrobiłeś e, w całości zadań z agencji.
No nie, no zrobiłem.
Dum, du, dum.
Dlaczego do mnie chcesz strzelać,
Dobra, to jadę.
Okej, dobra.
parówo?
Ja już jestem tutaj gotowy, już stoję na tym, na płycie lotniska. Normalnie sam solo tu jestem, nie wiem, co się dzieje.
No po, nie wiem, ja też nie wiem.
Sam solo?
Sam solo jestem, tak.
Też nie wiem.
<laughs> A
Sam solo jestem.
Hey, what's up?
ja, ja słyszałem, że został przebity mieczem.
How can I help?
<gasps> Ale zrobiłem piękny skok.
Give me a call back when
Mieczem
O, dobra.
simple decisions don't freak you out so much.
świetnym, nie? Świetny miecz.
E, drzwi się otwierają do góry, więc duży plusik.
<laughs>
Lambodorsy. Co to jest?
No, duży plusik.
No nie?
Jak będziesz gdzieś parkował, to nie, nie walniesz blisko stojącego auta.
Okej. Bertbert, ogólnie chyba zostawiłeś customowy, tak jak był.
Nie, tu absolutnie nic po prostu. Nie, ja
Dobra, okej.
<laughs>
Okay. E, czyli...
inaczej bym nie mógł patrzeć na to.
Dobra, czyli Bertbert kompletnie nic nie zmienił w samochodzie. Czekajcie, ja wezmę może latarkę, bo...
Nie, dobra, wydechy zmieniłem trochę.
O. Jak się jest bogatym w G T A, to ciężko wydawać ten hajs potem.
Okej. E... Ja zrobiłem
<laughs>
No właśnie.
taką wściekłą rybkę e, w moim stylu.
Ja zrobiłam
E...
Jaka rybka, no nie wiem.
rekinka.
Stary, oglądałem Gdzie jest Nemo,
To jest rekinek u mnie.
E, yoshelka, ty zrobiłaś...
tam był tylko rekin.
To, czy to jest kolor złoty, czy to jest kolor e, kubki?
Złoty bardziej.
A, to jest kolor złoty bardziej, bo ciężko mi ocenić.
Tak.
E, wygląda troszkę na taki kakaowy.
Kakao.
Sam jesteś kakaowy.
No
O, ja już nie chcę nic
Kakao.
takie le lekkie kakałko.
słyszeć dzisiaj o kakao.
Lekkie kakałko takie właśnie, nie? E, Okej.
Kangurek kakao, co?
Mm.
A, i jest w ogóle tutaj widzę neonki masz takie fioletowe.
Tak, dokładnie.
Okej. Dobra, Ren, kaj ty jesteś?
Hmm. Kaj ty jest.
Ej, on my way.
Kaj ty jesteś, bo widzowie tu już oglądają, oceniają.
Czekaj, bo...
Ja
No dokładnie.
Czekaj.
oceniam, że najbardziej mi się podoba auto od Bertberta na razie.
Gandalf dzwoni, Gandalf dzwoni, no.
<laughs>
Tam.
Eee,
Ja będę z nim, nie? Piątego dnia.
Słuchaj, jak się, jak się założyło te customowe koła, to one są takie małe i tak dziwnie wygląda.
Piątego dnia o poranku. <laughs> Patrz. No tak, tak, dlatego
no.
Ja, ja też zostawiłem, a te kurde i nawet takie są fajne.
ja musiałem zostawić te koła, naprawdę. Nie było innej możliwości.
Hmm.
Jeszcze gdyby można było koła powiększyć, jak w Need for Speedzie na przykład, no nie?
I w Forzie.
Dobra, Ren dojeżdża. Zobaczmy, co ma. A, czyli tak mega wyścigowo zrobiłeś.
Mhm.
No stary, to będzie rakieta.
Okej. E, czyli totalnie, totalnie taka wyścigówka.
Poka twoją.
Wyścigówka, rajdóweczka
W Bank of
Może być.
taka.
Liberty. O, tu widzę pan właściciel banku jakiegoś, kurde, tu widzę
No.
No <laughs>
pan
<laughs>
widać, że jest, nie?
I tu w ogóle ten, ten, ten,
Patrz, jak się ubrał.
ubrany w jakiś
te progi, zobaczcie w ogóle, jakie szerokie one są.
Ren, Ren Kent.
Renkent.
On normalnie, ja nie wiem, bagaże może sobie na tych progach wozić chyba.
Ano.
I to podręczne.
Albo zwłoki.
E, dobra, to słuchajcie, ja proponuję.
Tak trzeba żyć.
Ja proponuję e, zmianki.
<laughs> No, no, dobra, dobra.
E, zmieniamy fury. E, Bertbert, e, czy mógłbyś wziąć, e, że tak powiem, e, co ty tam masz?
Nie.
Ostatnio zrobiłeś?
No, Torero.
Chodźcie, jedziemy.
A nie porównujemy ich też ze sobą?
Yy, Torero? O, znaczy właśnie nie, Torero ja mam szybsze, więc ja może wezmę Torero.
E,
To ja wezmę tego.
Nie, nie porównujemy, bo to są dokładnie te same auta.
no tak jakby.
To ja wezmę Etrona.
Ja zostanę. Ja zostanę w tym aucie, bo mi się bardzo podoba.
Ja co mam zabrać?
Dobra, czyli weź Etrona, y, Ren weź Benefaktora. Y, ja wezmę...
A kto zostaje w tym aucie?
Y,
No to chyba ja. Chociaż...
to nie, to ja zostanę, bo ja tutaj mam też z agencji zrobione, ale Benefaktora nie mam. Więc zrobimy tak, że weźmiesz Benefaktora teraz, Ren.
A właśnie,
A potem wymienię,
Y,
Paweł, pamiętaj,
tak?
a...
Dobra, dobra.
że mój e-tron też nie ma tego, tych.
Tak, tylko e-tron się okazał bardzo powolny. Bardzo małą,
Znaczy on jest,
Mhm.
bardzo małą prędkość maksymalną, a więc...
ale duże przyspieszenie bardzo.
Y, tak. Okej, dobra, to bierz Benefaktora. Yoshelka, możesz wziąć Bravado.
Ale wiesz, że to u mnie będzie i tak czy siak.
No dobra, to zostaw na razie to, co masz.
Ja nie mam turbo.
Dobra.
Ale potem matematycznie to wyliczymy, nie?
A później zamienimy się. To znaczy ja wezmę Pegasus Torero. E, Ren weźmie sobie ten, co teraz e, miałeś.
Czekaj, co ja miałem wziąć? Tą rakietę miałem wziąć, nie?
E, Benefaktora. Benefaktora.
Czyli M osiem Sheldon.
Mercedesa.
Tak, dokładnie.
siedemdziesiąt osiem.
To jaki to jest Mercedes, jak to rakieta?
No
No, dawaj, dawaj.
Dobra.
Benefaktor to tu jest Mercedes, kurde.
Dawaj, to proszę podjechać Yoshelka prosto.
Dobra.
Jeszcze tylko prosto.
Wymijając ten słup.
Bertbert już ma Merca, znaczy Audiczkę. <laughs> Merca.
O, dobra, dzięki.
Chodź, wsiadamy, jedziemy.
Audi.
Chciałam cię tak tutaj wytentegować, ale jak nie chcesz, to nie.
Ach, ja, ja. Sorry, nie czytam ci w myślach.
Jak on normalnie się długo zbiera.
Jeszcze.
Jeszcze?
Dobra, okej, ja już widzę, że tutaj
Okej.
No, potem będę jak ten profesor z X-Mena, nie?
będzie, będzie akcja. Będzie akcja.
Mhm.
Jak mu tam było? Ten taki łysy, to jest Star Trek.
Tak. Tylko musisz nie chodzić.
Dobra. Pyk.
Łysy z... No.
<laughs> Dobra, mogę siedzieć na tyłku, no.
Dobra, ustawiam się już. Okej, dobra, zaraz zobaczymy, jaka będzie różnica. Ale mam wrażenie, że kurczę, ten e-tron będzie chyba szybszy od tego teraz, co mam.
Nie, na prędkości
Moim zdaniem to jest
Na, my, na maksymalnej
maksymalnej nie, kurde.
auto, auto najsz-, najszybsze jest auto
na pewno nie. Dobra, wsiadaj, Bertbert, wsiadaj, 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 bo ścigamy się.
No to już są?
to, które teraz tuningowali.
Tak, od razu dawaj, lecimy. Musimy się,
Dobra, trzy,
Dokładnie.
jeszcze jedna zamiana będzie.
cztery, ło.
Dobra, z ręcznego, uwaga. Gotowi?
Tak.
Mhm.
Trzy, cztery. Jak wystrzelił.
Ale...
No ale już mnie doganiacie.
Dobra, i teraz od lewej cię wyprzedzam. Postaram się przynajmniej.
Dawaj, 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 man.
Okej, chyba ten nowy jest szybszy od Benefaktora.
Mhm.
O.
No ale jak ja, że ja mam turbo, to no widać różnicę.
I ja mam V max.
Zaczyna powoli wyprzedzać, ale no finalnie wyprzedzę, tylko no to chyba za dziesięć lat.
No, te.
Ja mam V max sto pięć mil.
Myślałem, że jest
Okej.
Mhm.
szybsze.
Okay. Chodźcie w drugą stronę, bez ręcznego. Obczajmy, jaka jest różnica.
Myślałem, że jest szybsze. Naprawdę.
I...
Mhm.
Dobra, gotowi?
Mhm.
Ej, w ogóle zderzak u tego Urena, on cały czas się huśta z przodu, nie? Nie wiem, czy zwróciliście uwagę.
<laughs> Tak.
Oj tam, oj tam, coś jest.
Dobra, trzy, trzy, cztery.
Mam wyjątkowe auto po prostu.
No nie no, auto od Bertberta najszybciej się zbiera, czyli e-tron.
Mhm.
Ale to wygląda w ogóle.
E, ale...
Jak jadę w tym kokpicie, nie?
No, elektryczne Audi, stary.
No.
Jak jadę w kokpicie, to to wygląda...
No i z tą butlą pod nogami.
Uhuhu.
E, Bertbert, znaczy Ren, co tam zrobiłeś, że tak z tyłu jesteś?
Nie wiem, bo może się, może ten, się spóźniłem, no.
Okej, dobra.
Ale tylko może.
E, no dobra, to słuchajcie.
To bo wiesz, pojechałem pierwszą kamerką sobie, bo i tak w środku to wygląda jak rakieta, nie?
A.
E, dobra, słuchajcie, to może zamianeczka teraz, czyli ja pojadę, wezmę Pegazi Torero, Bertbert jakbyś mógł wziąć tego nowego, co teraz wzięliśmy, e, bo on tam chyba nie miał tych e, jakichś lepszych opcji specjalnie.
Uhu.
No, ja nie wiem, jak je odblokować, kurde, no. Mówisz mi, żeby trzeba ukończyć wszystkie te zadania z agencji.
E,
No ja je, kurde, zrobiłem.
e, czyli tak, ty Bra e, Bertbert Bravado, tak?
Ty, ale ja w agencji też nie zrobiłem wszystkich misji.
Nie no, tego no, nowego, tak? Czyli...
A tak, Bertbert tego nowego, Ren Bravado, e, Greenwooda, ja...
Ja w agencji też nie zrobiłem wszystkich misji, czyli też nie mam tuningu na fulla?
E,
Uuu.
No to wychodzi.
Taka różnica.
E, czekajcie, zwróć pojazd osobisty do garażu, cyk, cyk, dobra. A ja biorę tego e, Torero w takim razie, szybciutko.
Mhm.
Tu, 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 to ja bro, bro, Greenwooda, yeah?
Gdzie ja go dałem?
Yeah.
Tak, Greenwooda, dokładnie.
Greenwood. Ladies and gentlemen, we present to
Swet.
E, czekajcie, Torero co?
you Greenwood.
Okej.
Swet.
Ale proszę mnie tu nie wyciągać.
Dobra, poczekaj, zaraz mi podrzucisz tam po lewo.
Nic nie zrobiłem.
Dobra, prosto, jedziesz, dobrze. E, I tam jedź w prawo za chwilę. Prosto, tą drogą cały czas, no.
Tu, tu, tu. Na kolorowo teraz.
I po lewej jest, no przed tobą. O. Okej.
Siema.
Dobra. Dobra.
Ale drzwi byś zamknął za sobą, no.
Tak, bo przewiew będzie.
Takie niskie auta, że normalnie przez krawężnik możesz przejechać.
No.
Ta, ta, ta. Dobra, dobra, dobra. Będę pierwszy na lotnisku.
Dobra.
Nieprawda.
Okej, lecimy. Eee, chyba wszystkie auta sprawdzimy teraz już w takim razie, tak?
Pararararara.
Z, tych no, z tego nowego D L C w sumie.
Au!
No to wychodzi.
E, przynajmniej przed wtorkiem, nie?
Mhm.
Które były.
Niech to Camaro w końcu dodadzą, błagam, błagam.
Przynajmniej przed wtorkiem. Tak.
Okej. Eee, tutaj, cyk, dobra, mamy to.
<laughs> Mają to!
Ja już tylko zerknę jeszcze na wszelki
Ała!
Przepraszam.
wypadek na internet szybciutko.
Za jakie rzeczy?
Zobaczę, jaka jest ten, czy coś jeszcze nie pominęliśmy. E, Obi był. E, Torero teraz jest.
Możemy tą nową helkę sprawdzić.
Lampadati, Manufaktor.
Taki jako, jako bonus taki totalny.
Okej, e, czekaj. Coś mi się tu nie zgadza.
<laughs> To. Sześć
Wszystko się zgadza.
Czekaj, czekaj.
nowych pojazdów, ale jeden, jeden to helka.
Bravado. A nie, dobra, okej, jeden, dobra, to jest ten sam.
No.
Dobra, nieważne, już teraz okej, ogarnąłem.
Tak.
Dobra, uwaga. Z ręcznego. Trzy, cztery.
A, za wysoko stanąłem, nie?
No nie no, Pegasus Torero to no miażdży na chwilę obecną.
No nawet ja się teraz powoli wyprzedzam.
Zobaczymy tylko, jaka będzie różnica między następnymi.
No teraz, ty, co zrobiłaś?
Nic nie zrobiłam.
Było powoli, a teraz
Ej, nie no, bez jaj, naprawdę,
A
nagle, a nagle tak do przodu.
Torero jest naj... nie dość, że najlepiej wygląda.
ale jakżeś ty żeś wypruł normalnie, nie?
No.
<chuckles>
To wyprute.
Dobra, spróbujemy bez ręcznego. Zobaczymy, jaka będzie różnica. Wtedy Ren pewnie będzie miał gorzej.
A, to wtedy tutaj już w ogóle nie muszę jechać. Albo czekajcie, policzcie do dziesięciu, nie? Ja pojadę i wtedy wy.
<laughs> Dobra, yoshelka ustaw się tam ładnie.
Mhm.
Uwaga.
Dlaczego zawsze mam przegrywać?
Gotowi?
Mhm.
Trzy, cztery.
Czemu wcześniej wystartowałeś? Halo, widziałam to.
<laughs> A, jasne.
No nie, no słuchajcie, nie, słuchajcie, Torero to po prostu miazga.
Nie wystartowałem wcześniej, jestem ostatni. O co wam chodzi?
No.
Nie no, Bravado, nie dogadamy się.
E, ciekaw jestem, jakie inne auta dodadzą.
Zaraz dajemy, dajemy auto, jak
Camaro.
No, te Camaro, tak, kurczę, to byłoby super.
będziemy jak mister Beast. Będę jak mister Beast, daję auto z G T A dla widza.
No tam też będzie kurde problem, żeby wystartować im.
Znaczy, te auto, które ja bym mam, w sensie jeżeli by było, było na, na sto procent, y, zrobione, to <laughs>
Czas antenowy. Czas antenowy.
Czas antenowy?
bym dogoniła Bertberta.
Nie wiem, nie znam.
<laughs>
O, no tak. No to skoro
Nie, nie, on ma
Ha, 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 ha.
czas antenowy się skończył,
więcej, on ma żyćku.
A, ha, ha, ha.
skoro się czas antenowy skończył, w takim razie dziękować za oglądanie.
Tak?
Pa, pa! Do
No to jadę to
Stop!
następnego!
sprzedać.
<laughs>
A, ha, ha.
Nie ma!